Na wieść o strasznej diagnozie Doda, trzydzieści pięć lat, odwołała koncerty. W tych trudnych chwilach chce być przy tacie. Czy znajdzie się tam miejsce dla jej przyrodniej siostry? Piosenkarka jeszcze nie uporała się z żałobą po ukochanej babci Pelagii, a już spadł na nią kolejny cios. Doda drży teraz o zdrowie taty, Pawła Rabczewskiego. Gdy tylko dowiedziała się, że lekarze wykryli u niego raka, nie wahała się ani chwili. Odwołała wszystkie zawodowe zobowiązania, by przy nim być. Dorocie Rabczewskiej i jej bliskim wciąż trudno uwierzyć w to, co się dzieje. Tata Dody to silny mężczyzna, bardzo wysportowany, był kiedyś sztangistą i zdobywał medale. Teraz musi stoczyć najtrudniejszą walkę. Doda wie, jak ważna jest w takich chwilach obecność bliskich. Kilka lat temu wspierała mamę, u której też zdiagnozowano raka. Na szczęście Wanda Rabczewska pokonała chorobę. Teraz Doda zrobi wszystko, by tacie też się to udało. Obecność starszej córki na pewno mu pomoże. Czy dołączy do niej jej przyrodnia siostra? To, że ojciec Dody miał pozamałżeński romans, którego owocem jest Paulina Żmudczyńska, wyszło na jaw, gdy jej matka zażądała wyższych alimentów. Wybuchł skandal. Doda jak lwica broniła rodziców i nazwała trzynastoletnią siostrę bękartem. Nie chciała pomóc Paulinie, która żyła z matką w biedzie, brakowało im nawet pieniędzy na opał. Dorota była nieugięta. Emocje przycichły, ale artystka nigdy nie zaakceptowała siostry. Dziś dorosła już Paulina, która stawia pierwsze kroki w modelingu, zachowuje się powściągliwie. Nie wypowiadam się w tej kwestii, mówi pytana przez na żywo o chorobę taty. Czy Doda to doceni i spróbuje się z nią pojednać? W takich chwilach rodzina powinna trzymać się razem.